Szanowni mieszkańcy naszej gminy, Krynicy i sołectw, goście spędzający święta w naszym pięknym uzdrowisku. Pierniki pachną, choinka się stroi, a zatem w imieniu Klubu Radnych, Stowarzyszenia Rodzina Krynicka oraz wszystkich nas tu obecnych życzymy Państwu błogosławionych i pięknych świąt Bożego Narodzenia. Niech przy wigilijnym stole zasiądą z Wami osoby, które kochacie. Niech wieczerza upłynie Wam w atmosferze wzajemnej życzliwości, szacunku, miłości. Życzymy również, byśmy w ten nowy rok wkroczyli pewnym i odważnym krokiem, pełni optymizmu i nadziei na spełnienie najskrytszych marzeń. Jednak przede wszystkim życzymy Wam zdrowia, a także wielu powodów do radości w nadchodzącym roku. Do życzeń dołączają się również radne Maria Lelito i Marta Gałęziowska, które nie mogły być dzisiaj z nami. A już 6 stycznia jako organizatorzy zapraszamy Państwa na Orszak Trzech Króli. Po wspólnym przejściu ulicami Krynicy-Zdroju od godziny 12 w pijalni głównej będziemy kolędować wspólnie z zespołami z naszego regionu. Serdecznie zapraszamy.
Korpicka, borsyku, kapeckę wódecki, co by wam smakowały syćkie potrawecki. Śnieżycku, mrozicku po zmroku. Wszystkiego dobrego w święta i po nowym roku. Wesołych świąt!